Dzień dobry. Spokojnie o wnętrzach to podcast firmy Internity Home dla wszystkich osób, które planują, są w trakcie albo już mają za sobą proces projektowania i wyposażania wnętrz swojego domu, mieszkania, hotelu czy restauracji. Showroomy Internity Home zlokalizowane są w Krakowie, Łodzi i w Warszawie. Firma zapewnia kompleksową obsługę całego procesu wyposażania wnętrz, doradztwo, sprzedaż, serwis i logistykę. Ja nazywam się Rafał Hampel, a moi goście zwrócą uwagę na właściwy dobór rozwiązań, ergonomię i funkcjonalność, odpowiedzialność ekologiczną, rolę inwestora, architekta i wykonawcy, kompetencje doradców, kwestie serwisowe i logistyczne oraz inne tematy związane z planowaniem i realizacją inwestycji. Wszystkich nagrań możesz słuchać za darmo w dostępnych aplikacjach podcastowych takich jak Apple Podcast, Google Podcast, Spotify czy Spreaker. A więcej treści znajdziesz na naszej stronie internetowej w w w kropka internity home kropka p l oraz na portalach społecznościowych Instagram, Facebook i LinkedIn. Przyjemnego słuchania o wnętrzach ze spokojem.